Wyobraź sobie, że jedziesz konno przez dziki zachód, słyszysz krzyki o pomoc dochodzące z nad rzeki. Podjeżdżasz bliżej i widzisz kobietę przykutą łańcuchami do słupa, woda sięga jej już po szyję. Ratować czy nie? Ta decyzja zmieniła życie kowboja na zawsze. Jeśli chcesz poznać tę niesamowitą historię, zostań do końca i naciśnij dzwoneczek, bo ta opowieść będzie pełna zwrotów akcji. Nazywał się Jake Morrison, miał trzydzieści dwa lata i był jednym z najszanowaniejszych kowbojów w całym Teksasie. Pracował na ranczu Copper Creek już od dziesięciu lat, miał własny dom, oszczędności i planował się ożenić z córką właściciela rancza, piękną Sarah Williams. To był spokojny wtorek, piętnastego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. Jake wracał z miasta po dostarczeniu bydła, gdy usłyszał te krzyki. Na początku myślał, że to może coyote albo jakieś inne zwierzę. Ale gdy dźwięk się powtórzył, zorientował się, że to ludzki głos. Skierował swojego konia, Thundera, w stronę rzeki Rio Grande. Słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając długie cienie na prerii. I wtedy ją zobaczył. Młoda kobieta, może dwadzieścia kilka lat, była przykuta do drewnianego słupa wbitego w dno rzeki. Woda sięgała jej już po pierś i stale przybywała. Jej długie, ciemne włosy przyklejały się do twarzy, a w oczach malował się czysty terror. Pomocy! Krzyczała po hiszpańsku. Por favor, ayúdame. Jake nie mówił zbyt dobrze po hiszpańsku, ale rozumiał wystarczająco, żeby wiedzieć, że błaga o pomoc. Zeskoczył z konia i wszedł do wody, nie zastanawiając się ani chwili. Spokojnie, senorita, powiedział, próbując uspokoić kobietę. Zaraz cię uwolnię. Łańcuchy były grube i solidne, a zamek wyglądał na bardzo mocny. Jake szarpał i próbował różnych sposobów, ale nic nie działało. Woda cały czas przybywała. Quién te hizo esto? Spytał, kto jej to zrobił. Kobieta spojrzała na niego ze łzami w oczach. Los hombres malos, złe ludzie. Dijeron que soy una bruja, powiedzieli, że jestem czarownicą. Jake poczuł, jak serce ściska mu się ze złości. Wiedział o procesach czarownic, które wciąż miały miejsce w niektórych miasteczkach. To była barbarzyńska praktyka. Wyciągnął swój kolt i wystrzelił w zamek. Pierwszy strzał go tylko uszkodził. Drugi w końcu złamał. Łańcuchy spadły do wody z głośnym pluskiem. Kobieta prawie zemdlała z ulgi. Jake podtrzymał ją i wyniósł na brzeg. Jak masz na imię? Spytał. Elaine, wyszeptała. Elaine Vasquez. Muchas gracias, senor. Uratował mi pan życie.
Gdy Elaine odzyskała siły, opowiedziała Jake'owi swoją historię. Pochodziła z małej wioski Santa Maria, około trzydzieści mil na południe. Była curandera, uzdrowicielką, która używała ziół i starych praktyk do leczenia ludzi. Moja babcia nauczyła mnie wszystkiego, mówiła, siedząc przy ognisku, które Jake rozpalił. Jak leczyć gorączkę, jak pomagać kobietom przy porodzie, jak opatrywać rany. To była moja rodzinna tradycja. Ale w ostatnim czasie przybył do wioski nowy pastor, Padre Martinez. Był to człowiek pełen fanatyzmu, który uważał wszystkie tradycyjne praktyki za dzieło diabła. Powiedział, że jestem czarownicą, płakała Elaine. Że moje zioła to czarna magia. Podburzył przeciwko mnie całą wieś. Jake słuchał, czując coraz większy gniew. Znał takich ludzi, ślepo fanatycznych, którzy woleli spalić niewinną kobietę niż przyznać, że się mylą. Wczoraj w nocy przyszli po mnie, kontynuowała Elaine. Padre Martinez, burmistrz i kilku mężczyzn. Zabrali mnie z domu, przywieźli tutaj i przykuli do tego słupa. Powiedzieli, że jeśli jestem niewinna, to Bóg mnie uratuje. A jeśli utonę, to znaczy, że byłam czarownicą. To była stara, brutalna próba wody, jeden z najgorszych sposobów sprawiedliwości, jaki Jake znał. Gdzie teraz pójdziesz? Spytał. Nie możesz wrócić do wioski. Elaine pokręciła głową. Nie mam gdzie iść. Moja rodzina nie żyje, przyjaciół też już nie mam. Wszyscy się mnie boją. Jake patrzył na tę młodą kobietę, która straciła wszystko tylko dlatego, że pomagała ludziom. Coś w jego sercu poruszyło się w sposób, którego nie rozumiał. Pojedź ze mną, powiedział nagle. Na rancho Copper Creek. Właściciel to dobry człowiek. Może znajdziemy ci pracę. Elaine spojrzała na niego z niedowierzaniem. De verdad? Naprawdę? Naprawdę, potwierdził Jake. Każdy zasługuje na drugą szansę. Tego wieczoru rozbili obóz pod gwiazdami. Jake oddał Elenie swój koc i sam spał przy dogasającym ogniu. Ale nie mógł zasnąć. Wciąż patrzył na jej spokojną twarz w świetle księżyca i zastanawiał się, co się z nim dzieje. Następnego dnia dotarli na rancho Copper Creek. Był to jeden z największych rancz w Teksasie, rozciągający się na tysiące akrów. Białe ogrodzenia, zadbane budynki, setki głów bydła, to wszystko należało do Richarda Williamsa, człowieka, który Jake uważał za swojego drugiego ojca. Richard Williams stał na werandzie głównego domu, gdy zobaczył nadjeżdżającego Jake'a. Ale jego twarz stężała, gdy zauważył, że nie jedzie sam. Jake! Zawołał. Kim jest ta kobieta? Jake pomógł Elenie zejść z konia. To Elaine Vasquez. Uratowałem ją od utonięcia. Potrzebuję pomocy.
Richard był mężczyzną w średnim wieku, z siwymi wąsami i surowym spojrzeniem. Przez długie chwile przyglądał się Elenie, która stała cicho, trzymając w dłoniach pogniecione skraje sukni. Jest Meksykanką, stwierdził w końcu. Tak, senor Williams, odpowiedziała Elaine po angielsku. Ale jestem dobrym człowiekiem. Potrafię gotować, sprzątać, opiekować się zwierzętami. Jake, Richard odciągnął go na bok. Co ty sobie myślisz? Przyprowadziłeś tutaj obcą kobietę, jeszcze do tego Meksykankę. A co powie Sara? Właśnie wtedy na werandzie pojawiła się Sara Williams. Miała dwadzieścia cztery lata, złote włosy i błękitne oczy. Była córką właściciela i od dwóch lat była narzeczoną Jake'a. Jake, kochanie. Pobiegła do niego z uśmiechem. Ale gdy zobaczyła Elenę, jej uśmiech zniknął. A to kto? Jake wyjaśnił sytuację. Sara słuchała z coraz bardziej napiętą miną. Więc uratowałeś jakąś włóczęgę? Spytała zimno. Sara, ona prawie utonęła. I co dalej? Będzie tu mieszkać? W naszym domu? Richard Williams pokręcił głową. Jake, rozumiem twoje intencje. Ale nie możemy przyjąć jej tutaj. To rancho, nie przytułek dla bezdomnych. Elaine słuchała tej rozmowy, rozumiejąc każde słowo. Jej oczy wypełniły się łzami, ale nie powiedziała nic. Proszę, Jake zwrócił się do Richarda. Dam jej moją chatę. Będzie pracować za jedzenie. Nie będzie żadnych problemów. Jake, Sara złapała go za rękę. Myślisz o naszym ślubie? Co ludzie powiedzą, jeśli będziesz mieszkał sam z jakąś Meksykanką? To były inne czasy, kiedy uprzedzenia rasowe były powszechne. Jake wiedział o tym, ale coś w nim się buntowało przeciwko tej niesprawiedliwości. Ona nie jest jakąś Meksykanką, przecinek, powiedział ostro. Ma na imię Elaine i jest dobrym człowiekiem. Sara cofnęła się, jakby ją uderzył. Jake Morrison, co się z tobą dzieje? W końcu Richard westchnął. Dobrze. Może zostać tydzień. Jeden tydzień, Jake. Potem musi odejść. Elaine skinęła głową. Dziękuję bardzo, senor Williams. Obiecuję, że nie będę problemem. Jake pokazał jej małą chatę na skraju rancza, gdzie mieszkał. Możesz spać w środku. Ja rozłożę koc na werandzie. Nie, senor Jake, Elaine pokręciła głową. Pan mi już tyle pomógł.
Ja będę spać na zewnątrz. Absolutnie nie. Jesteś kobietą, a ja jestem dżentelmenem. Tego wieczoru Jake leżał na werandzie, patrząc na gwiazdy. W środku chatki słyszał, jak Elaine cicho płacze. Jego serce ściskało się z bólu. Czemu życie było takie niesprawiedliwe? Wyobraź sobie, że jedziesz konno przez dziki zachód, słyszysz krzyki o pomoc dochodzące z nad rzeki. Podjeżdżasz bliżej i widzisz kobietę przykutą łańcuchami do słupa, woda sięga jej już po szyję. Ratować czy nie? Ta decyzja zmieniła życie kowboja na zawsze. Jeśli chcesz poznać tę niesamowitą historię, zostań do końca i naciśnij dzwoneczek, bo ta opowieść będzie pełna zwrotów akcji. Nazywał się Jake Morrison, miał trzydzieści dwa lata i był jednym z najszanowaniejszych kowbojów w całym Teksasie. Pracował na ranczu Copper Creek już od dziesięciu lat, miał własny dom, oszczędności i planował się ożenić z córką właściciela rancza, piękną Sarah Williams. To był spokojny wtorek, piętnastego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. Jake wracał z miasta po dostarczeniu bydła, gdy usłyszał te krzyki. Na początku myślał, że to może coyote albo jakieś inne zwierzę. Ale gdy dźwięk się powtórzył, zorientował się, że to ludzki głos. Skierował swojego konia, Thundera, w stronę rzeki Rio Grande. Słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając długie cienie na prerii. I wtedy ją zobaczył. Młoda kobieta, może dwadzieścia kilka lat, była przykuta do drewnianego słupa wbitego w dno rzeki. Woda sięgała jej już po pierś i stale przybywała. Jej długie, ciemne włosy przyklejały się do twarzy, a w oczach malował się czysty terror. Pomocy! Krzyczała po hiszpańsku. Por favor, ayúdame. Jake nie mówił zbyt dobrze po hiszpańsku, ale rozumiał wystarczająco, żeby wiedzieć, że błaga o pomoc. Zeskoczył z konia i wszedł do wody, nie zastanawiając się ani chwili. Spokojnie, senorita, powiedział, próbując uspokoić kobietę. Zaraz cię uwolnię. Łańcuchy były grube i solidne, a zamek wyglądał na bardzo mocny. Jake szarpał i próbował różnych sposobów, ale nic nie działało. Woda cały czas przybywała. Quien te hizo esto? Spytał, kto jej to zrobił. Kobieta spojrzała na niego ze łzami w oczach. Los hombres malos, złe ludzie. Dijeron que soy una bruja, powiedzieli, że jestem czarownicą. Jake poczuł, jak serce ściska mu się ze złości. Wiedział o procesach czarownic, które wciąż miały miejsce w niektórych miasteczkach. To była barbarzyńska praktyka. Wyciągnął swój kolt i wystrzelił w zamek. Pierwszy strzał go tylko uszkodził. Drugi w końcu złamał. Łańcuchy spadły do wody z głośnym pluskiem. Kobieta prawie zemdlała z ulgi. Jake podtrzymał ją i wyniósł na brzeg. Jak masz na imię?
Spytał. Elaine, wyszeptała. Elaine Vasquez. Muchas gracias, senor. Uratował mi pan życie. Gdy Elaine odzyskała siły, opowiedziała Jake'owi swoją historię. Pochodziła z małej wioski Santa Maria, około trzydzieści mil na południe. Była curandera, uzdrowicielką, która używała ziół i starych praktyk do leczenia ludzi. Moja babcia nauczyła mnie wszystkiego, mówiła, siedząc przy ognisku, które Jake rozpalił. Jak leczyć gorączkę, jak pomagać kobietom przy porodzie, jak opatrywać rany. To była moja rodzinna tradycja. Ale w ostatnim czasie przybył do wioski nowy pastor, Padre Martinez. Był to człowiek pełen fanatyzmu, który uważał wszystkie tradycyjne praktyki za dzieło diabła. Powiedział, że jestem czarownicą, płakała Elaine. Że moje zioła to czarna magia. Podburzył przeciwko mnie całą wieś. Jake słuchał, czując coraz większy gniew. Znał takich ludzi, ślepo fanatycznych, którzy woleli spalić niewinną kobietę niż przyznać, że się mylą. Wczoraj w nocy przyszli po mnie, kontynuowała Elaine. Padre Martinez, burmistrz i kilku mężczyzn. Zabrali mnie z domu, przywieźli tutaj i przykuli do tego słupa. Powiedzieli, że jeśli jestem niewinna, to Bóg mnie uratuje. A jeśli utonę, to znaczy, że byłam czarownicą. To była stara, brutalna próba wody, jeden z najgorszych sposobów sprawiedliwości, jaki Jake znał. Gdzie teraz pójdziesz? Spytał. Nie możesz wrócić do wioski. Elaine pokręciła głową. Nie mam gdzie iść. Moja rodzina nie żyje, przyjaciół też już nie mam. Wszyscy się mnie boją. Jake patrzył na tę młodą kobietę, która straciła wszystko tylko dlatego, że pomagała ludziom. Coś w jego sercu poruszyło się w sposób, którego nie rozumiał. Pojedź ze mną, powiedział nagle. Na rancho Copper Creek. Właściciel to dobry człowiek. Może znajdziemy ci pracę. Elaine spojrzała na niego z niedowierzaniem. De verdad? Naprawdę? Naprawdę, potwierdził Jake. Każdy zasługuje na drugą szansę. Tego wieczoru rozbili obóz pod gwiazdami. Jake oddał Elenie swój koc i sam spał przy dogasającym ogniu. Ale nie mógł zasnąć. Wciąż patrzył na jej spokojną twarz w świetle księżyca i zastanawiał się, co się z nim dzieje. Następnego dnia dotarli na rancho Copper Creek. Był to jeden z największych rancz w Teksasie, rozciągający się na tysiące akrów. Białe ogrodzenia, zadbane budynki, setki głów bydła, to wszystko należało do Richarda Williamsa, człowieka, który Jake uważał za swojego drugiego ojca. Richard Williams stał na werandzie głównego domu, gdy zobaczył nadjeżdżającego Jake'a. Ale jego twarz stężała, gdy zauważył, że nie jedzie sam. Jake.
Zawołał. Kim jest ta kobieta? Jake pomógł Elenie zejść z konia. To Elaine Vasquez. Uratowałem ją od utonięcia. Potrzebuję pomocy. Richard był mężczyzną w średnim wieku, z siwymi wąsami i surowym spojrzeniem. Przez długie chwile przyglądał się Elenie, która stała cicho, trzymając w dłoniach pogniecione skraje sukni. Jest Meksykanką, stwierdził w końcu. Tak, senor Williams, odpowiedziała Elaine po angielsku. Ale jestem dobrym człowiekiem. Potrafię gotować, sprzątać, opiekować się zwierzętami. Jake, Richard odciągnął go na bok. Co ty sobie myślisz? Przyprowadziłeś tutaj obcą kobietę, jeszcze do tego Meksykankę. A co powie Sara? Właśnie wtedy na werandzie pojawiła się Sara Williams. Miała dwadzieścia cztery lata, złote włosy i błękitne oczy. Była córką właściciela i od dwóch lat była narzeczoną Jake'a. Jake, kochanie. Pobiegła do niego z uśmiechem. Ale gdy zobaczyła Elenę, jej uśmiech zniknął. A to kto? Jake wyjaśnił sytuację. Sara słuchała z coraz bardziej napiętą miną. Więc uratowałeś jakąś włóczęgę? Spytała zimno. Sara, ona prawie utonęła. I co dalej? Będzie tu mieszkać? W naszym domu? Richard Williams pokręcił głową. Jake, rozumiem twoje intencje. Ale nie możemy przyjąć jej tutaj. To rancho, nie przytułek dla bezdomnych. Elaine słuchała tej rozmowy, rozumiejąc każde słowo. Jej oczy wypełniły się łzami, ale nie powiedziała nic. Proszę, Jake zwrócił się do Richarda. Dam jej moją chatę. Będzie pracować za jedzenie. Nie będzie żadnych problemów. Jake, Sara złapała go za rękę. Myślisz o naszym ślubie? Co ludzie powiedzą, jeśli będziesz mieszkał sam z jakąś Meksykanką? To były inne czasy, kiedy uprzedzenia rasowe były powszechne. Jake wiedział o tym, ale coś w nim się buntowało przeciwko tej niesprawiedliwości. Ona nie jest jakąś Meksykanką, przecinek, powiedział ostro. Ma na imię Elaine i jest dobrym człowiekiem. Sara cofnęła się, jakby ją uderzył. Jake Morrison, co się z tobą dzieje? W końcu Richard westchnął. Dobrze. Może zostać tydzień. Jeden tydzień, Jake. Potem musi odejść. Elaine skinęła głową. Dziękuję bardzo, senor Williams. Obiecuję, że nie będę problemem. Jake pokazał jej małą chatę na skraju rancza, gdzie mieszkał. Możesz spać w środku. Ja rozłożę koc na werandzie. Nie, senor Jake, Elaine pokręciła głową. Pan mi już tyle pomógł.
Ja będę spać na zewnątrz. Absolutnie nie. Jesteś kobietą, a ja jestem dżentelmenem. Tego wieczoru Jake leżał na werandzie, patrząc na gwiazdy. W środku chatki słyszał, jak Elaine cicho płacze. Jego serce ściskało się z bólu. Czemu życie było takie niesprawiedliwe? Nie. Jake wstał gwałtownie. To niesprawiedliwe. Dlaczego dobrzy ludzie muszą cierpieć? Bo świat nie zawsze jest sprawiedliwy, senor Jake. Ale dobrzy ludzie muszą pozostać dobrzy mimo to. Jake patrzył na tę niezwykłą kobietę i poczuł, że jego serce pęka na pół. Wiedział już, jaką podejmie decyzję. I wiedział, że zmieni to wszystko. Jake Morrison stał na rozdrożu swojego życia. Po jednej stronie była bezpieczeństwo, dobra praca, szanowana pozycja w społeczności i małżeństwo z Sarah Williams. Po drugiej stronie była Elaine, kobieta, która wniosła do jego życia coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Było południe. Richard Williams czekał na odpowiedź. Jake wszedł do głównego domu rancha. Sara siedziała w salonie, jej oczy były czerwone od płaczu. Jake, wstała szybko. Podjąłeś już decyzję? Jake patrzył na kobietę, z którą planował spędzić resztę życia. Sara była piękna, inteligentna, pochodziła z dobrej rodziny. Każdy mężczyzna w Teksasie chciałby ją poślubić. Ale gdy patrzył na nią teraz, nie czuł tego, co czuł, gdy patrzył na Elenę. Sara, powiedział cicho. Przepraszam. Sara zadrżała. To znaczy? To znaczy, że nie mogę pozwolić, żeby Elaine odeszła sama. Nie mogę zostawić jej bez ochrony w tym świecie. Sara wybuchnęła płaczem. Jake? Myśl o tym, co robisz. Rzucasz dziesięć lat swojego życia dla obcej kobiety. Nie jest obca, Jake pokręcił głową. Elaine to najlepszy człowiek, jakiego spotkałem. Richard Williams wszedł do salonu. Jego twarz była twarda jak kamień. Więc to twoja ostateczna decyzja? Tak. Jake Morrison, jesteś największym głupcem w całym Teksasie. Richard pokręcił głową. Tracisz dom, pracę, żonę, przyszłość. I za co? Za jakąś. Uważaj, co mówisz, Jake przerwał mu ostro. Jake, Sara płakała. Proszę. Pomyśl jeszcze raz. Ona nie jest warta tego poświęcenia. Jake spojrzał na nią ostatni raz. Sara, gdybyś ją poznała, zrozumiałabyś, że warta jest wszystkiego. Kropka. Wyszedł z domu, nie oglądając się za siebie. Elaine czekała przy chatce ze spakowanymi rzeczami. Gdy zobaczyła Jake'a, spytała. Senor Jake, kiedy mam odejść? Nie odchodzisz. Elaine nie zrozumiała. Jak to?
Odchodzimy razem. Dzisiaj. Elaine pobladła. Ke? Co pan mówi? Elaine, odchodzę z rancza. Jedziemy razem, gdzie tylko zechcesz. Nie, senor Jake. Elaine pokręciła głową energicznie. Nie może pan tego robić. To pan życie. Elaine, Jake wziął ją za ręce. Słuchaj mnie uważnie. Ten tydzień z tobą był najlepszy w moim życiu. Nie wiem, co ze mną jest, nie rozumiem tego wszystkiego. Ale wiem jedno, nie mogę cię zostawić. Ale pana praca, pana narzeczona. To wszystko już nieważne. Elaine płakała. Senor Jake, pan jest szalony. Może jestem. Jake uśmiechnął się. Ale czasami szaleństwo jest jedyną rozsądną rzeczą do zrobienia. Tego popołudnia Jake Morrison i Elaine Vasquez opuścili rancho Copper Creek. Jake miał swojego konia, trochę oszczędności, ubrania na grzbiecie. Elaine miała tylko to, co dał jej Jake. Gdy odjeżdżali, Sarah Williams stała w oknie, patrząc na mężczyznę, którego kochała, jak znika w oddali z inną kobietą. Richard Williams stał na werandzie, kręcąc głową. Największy głupiec w Teksasie, mruknął. Ale może też najszlachetniejszy człowiek, jakiego znałem. Jake i Elaine pojechali na zachód, do Kalifornii. Tam, gdzie nikt ich nie znał, gdzie mogli rozpocząć nowe życie. Kupili mały kawałek ziemi w dolinie San Joaquin. Jake pracował jako kowbój na różnych ranchach, a Elaine pomagała lokalnym ludziom jako uzdrowicielka. Jej wiedza o ziołach i medycynie była bardzo potrzebna na granicy. Pobrali się sześć miesięcy później w małym hiszpańskim kościele w Los Angeles. Czy Jake żałował swojej decyzji? Przez pierwsze miesiące czasami się zastanawiał. Stracił wszystko, co znał, wszystkich ludzi, których kochał. Czasami leżał w nocy, myśląc o tym, jak wyglądałoby jego życie, gdyby nie podjął tej decyzji. Ale gdy rano budził się obok Elini, gdy widział jej uśmiech, gdy słyszał jej śmiech, wiedział, że podjął właściwą decyzję. Elaine urodziła mu trzech synów i dwie córki. Jake został właścicielem własnego rancza. Zostali szanowani w społeczności. Sarah Williams wyszła za mąż za lokalnego bankiera rok później. Podobno była szczęśliwa, ale nigdy więcej nie rozmawiała o Jake'u Morrisonie. A Jake? Jake Morrison, człowiek, który stracił wszystko, żeby uratować nieznajomą kobietę, żył długo i szczęśliwie. Bo czasami trzeba stracić wszystko, żeby znaleźć to, co naprawdę ma znaczenie. I oto historia kowboja, który uratował kobietę przykutą łańcuchami do słupa w rzece i stracił przez to całe swoje życie. Ale może właśnie wtedy je odnalazł? Co myślisz o tej historii? Czy Jake podjął właściwą decyzję?
Napisz w komentarzach. I jeśli podoba Ci się tego typu treści, zasubskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych historii z Dzikiego Zachodu. Ta historia, choć brzmi jak legenda, opiera się na prawdziwych wydarzeniach z dziewiętnastego wieku. W tamtych czasach procesy czarownic wciąż miały miejsce, szczególnie na pograniczu amerykańsko-meksykańskim. Próba wody była rzeczywiście używaną metodą sprawiedliwości. Oskarżoną osobę wrzucano do wody, jeśli wypłynęła, uznawano ją za winną czarownictwa i palono na stosie. Jeśli utonęła, była niewinna, ale już martwa. Uprzedzenia rasowe wobec społeczności meksykańskiej były powszechne w Teksasie lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, szczególnie po wojnie amerykańsko-meksykańskiej z lat tysiąc osiemset czterdzieści sześć do tysiąc osiemset czterdzieści osiem. Curanderas, czyli tradycyjne uzdrowicielki, rzeczywiście były często prześladowane przez fanatycznych duchownych, którzy widzieli w ich praktykach zagrożenie dla chrześcijaństwa. Wiele podobnych historii miłości przekraczających bariery rasowe i społeczne miało miejsce na Dzikim Zachodzie, choć niewiele z nich zostało zapisanych w oficjalnych kronikach. Historia Jake'a i Elini pokazuje nam coś bardzo ważnego, że prawdziwa miłość i honor czasami wymagają ogromnych poświęceń. Jake Morrison mógł żyć spokojnie, bezpiecznie i wygodnie. Ale wybrał trudniejszą drogę, bo wiedział, że to była właściwa rzecz do zrobienia. Czy był głupcem, jak mówił Richard Williams? A może bohaterem? To każdy musi ocenić sam. Ale jedna rzecz jest pewna, w świecie, gdzie łatwo jest przejść obok cudzego cierpienia, Jake Morrison pokazał, że są jeszcze ludzie gotowi poświęcić wszystko dla obcej osoby. I może właśnie dlatego jego historia przetrwała przez ponad sto trzydzieści lat. Dziękuję za obejrzenie tej niezwykłej historii z Dzikiego Zachodu. Jake Morrison i Elaine Vasquez to postacie, które pokazują nam, że miłość może pokonać wszelkie przeszkody, nawet kosztem utraty wszystkiego, co mamy. Jeśli podobają Ci się takie historie, koniecznie sprawdź inne filmy na naszym kanale. Znajdziesz tam więcej fascynujących opowieści z czasów, gdy Ameryka była jeszcze dzikim, niebezpiecznym miejscem, pełnym bohaterów i łotrów. Pamiętaj, subskrypcja i dzwoneczek to najlepsza nagroda dla nas za pracę nad tymi filmami. A w komentarzach napisz, jaką historię chciałbyś usłyszeć następnym razem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie opowiem Ci o... Ale to już inna historia.